No, jak ordynator to za duże słowo bym powiedział. Mam na imię Sylwek, w zakonie jezuitów jestem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i dajcie mi dwie minuty. Pracuję i angażuję się w taką opiekę nad seniorami, braćmi, ojcami. Inspiracją do tego, żeby y, siedzieć w infirmerii, w cudzysłowie, żeby pasjonować się tym, co teraz robię, a więc pielęgniarstwem, to za, y, chyba był pierwszy taki impuls od brata, zakon, brata, współbrata z nowicjatu, który poprosił mnie kiedyś, żebym pomógł tutaj w infirmerii zaopiekować się ojcami, bo on chce wyruszyć na, na odpoczynek. Taki zapał to się bierze już od domu rodzinnego, kiedy mama opiekowała się sąsiadką. Wspominam sobie te, te momenty i to mnie właśnie pobudza do opiek- do chęci pomocy innym. No, w tej chwili mogę powiedzieć, że życie mi dają ci, do których Pan Bóg mnie posyła. To jest bogactwo. Z jednej strony słyszę, że no, wiek sędziwy nie daje nic, że trzeba tam natrudzić się, ale z drugiej strony ja widzę, że wielkie skarby zdobywam od tych, którym służę. To jest moją inspiracją do, do, do dawania siebie, ale z drugiej strony otrzymuję może i nawet więcej, niż bym dawał. Czasami właśnie Pana Jezusa znajduję w takiej świadomości bycia przy seniorze, przy chorym, często ciężko chorym. Tam jest takie, taki duży pokój i świadomość obecności Pana Jezusa. I to jest moja historia.